Legendy to nieodłączna część naszej kultury. Zapewne niektórzy opowiadają z nich o tym, jak to nasze państwo raczkowało, czy na przykład nasza dynastia raczkowała. Czy one są jednak prawdą? Warto to dzisiaj omówić. Cześć i czołem i zapraszam na kolejny odcinek Kiedyś to było. Dawno, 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 dawno temu, a tak dokładnie to nie wiadomo kiedy, żyli sobie trzej bracia. Lech, Czech i Rus. Postanowili ruszyć na północ, by szukać, można powiedzieć, miejsca na urządzenie własnego interesu, czyli państw. A to na tamte czasy nie było żadną nowością. Czech został na, na południu, Rus na wschodzie, a Lech na, można powiedzieć, północnej, środkowej Europie. Niektóre z nich założyli właśnie swoje państwa albo i plemiona. Na przykład Czech, no, z jego, można powiedzieć, plemion powstała Wielkie Morawy, na, na wschodzie był z Rusa Ruś, a z Lecha plemiona lechickie. W późniejszych latach te państwa założyły w Czechy, w Ruś Kijowską, w Polskę. Fajna bajka, nie? Na pewno wielu z was ją zna, ale pytanie. Czy to ma jakieś pokrycie w historii? Pierwsza hipoteza pochodzi z kroniki węgierskiej z roku tysiąc dwieście dwudziestego drugiego roku, kiedy to niby ma być wpisane gdzieś, że nasi trzej bracia pochodzą z Karantanii. Karantania to jest takie dziwne państewko, można powiedzieć, że jedno z pierwszych słowiańskich państw ogółem. Leżało ono na terenach, można powiedzieć, takiej dzisiejszej Chorwacji. I czy ono istniało? Nie powiem wam, bo nie wiem dokładnie, ale niektórzy historycy są bardziej przychylni temu, że to państwo jednak mogło istnieć, ponieważ w osiemset dziewiętnastym roku miało być one włączone do Imperium Frankijskiego i też są wzmianki, że walczyło na tamte czasy dość potężnym księstwem Bawarii. Można powiedzieć po prostu, czy to ma swoje pokrycie tak ogółem wiarygodne? Ze względu na to, że ma kronikę na pewno, dlatego już przejdźmy może do innej hipotezy, drugiej dokładnie, która pochodzi z roku tysiąc dwieście osiemdziesiątego szóstego z Kroniki Wielkopolskiej, czyli już z naszych terenów. I to może być, można powiedzieć, może być bardziej wiarygodne niż węgierska kronika, ponieważ ona mówi, że nasi trzej bracia pochodzą z, pochodzą z plemiona Słowian wymarłego, czyli Słowian panońskich. Panonia to jest ten region, to jest prowincja rzymska, tak sobie Rzymianie nazwali tą prowincję. Jak widać, to też jest Chorwacja, więc nawet ma pokrycie ta Karantania i Panonia. Śmieszna sytuacja moim zdaniem. Dlatego można powiedzieć, że ta hipoteza jest chyba bardziej wiarygodna, bo oczywiście Słowianie panońscy istnieli na tych terenach aż do przyjścia Madziarów, czyli Węgrów, którzy się tam udomowili na stałe i powstało Królestwo Węgier.
A tamtejsza ludność słowiańska została zasymilowana, czyli połączona w jedno z ludem węgierskim i to spowodowało w sumie wymarcie tego całego odłamu. Jednak czy te, czy te kurde hipotezy mają bardzo wiarygodność?
Kurwa, nie sądzę.
Ale przynajmniej tej w drugiej mamy już jakąś dokładność, jeżeli chodzi o daty, bo ponoć to się działo w dziewiątym i dziesiątym wieku w tych czasach. Ciekawe? Chyba tak. Dawno, dawno temu, a dokładnie w ósmym wieku naszej ery, nad Gopłem w grodzie Kruszwica rządził Popiel. Jednak słabo się wywiązywał ze swoich obowiązków, dlatego możni mu powiedzieli, żeby ruszył dupę i powo- poważnie rządził. Ten ich nie słuchał, ale trochę się tym przejął. Dlatego zwierzył się swojej żoneczce i ta żoneczka powiedziała mu, żeby otruł tych możnych. Dlatego wyprawił ucztę, gdzie do wina dał im właśnie truciznę. Ci oczywiście odwalili kitę, ale nagle zaczęły się pojawiać myszy, które oblazły cały gród. Popiel z żoną uciekł na górę, ale tam myszy też się wdrapały na, można powiedzieć, wieżę i zeżarły Popiela z żoną. Koniec bajki. No, a teraz przejdźmy do tego, jakie to miało mieć może pokrycie w historii. No, możemy się tu skupić na dwóch kronikarzach, Galu Anonimie i Wincentym Kadłubku, czyli najpopularniejszym kronikarzom średniowiecznej Polski. Mówimy najpierw, co powiedział pan Gal Anonim. Gal Anonim powiedział bardzo, bardzo mało, w sumie można powiedzieć nic o tym, co wam teraz powiedziałem, ponieważ legenda mówi, że do Popiela przyszło dwóch mędrców na postrzyżyny jego też dwóch synów. Ten ich jednak nie wpuścił, dlatego ci poszli do Piasta. A on też miał postrzyżyny swojego syna, Siemowita. Potem niby miał przyjść Popiel na to, będę w kolejnej, można powiedzieć, wersji opowiadania Gala, i powiedział, że nie widzę za uchybienie pójść do swego chłopa. Czy to prawda? To jest, można powiedzieć, mniej popularna hipoteza, że Popiel tam był, ale skoro ich odrzucił, to po co by miał też tam przychodzić na logikę, nie? Potem ci mędrcy mieli przepowiedzieć, że wkrótce będą mieli te tereny u swoich stóp. I też o tym też Gal mówi, że Piast i Siemowit, kiedy ten nowy Siemowit dorósł, obalili Popiela i przejęli władzę. I tyle w sumie mówi Gal Anonim, dlatego przejdźmy już do Wincentego Kadłubka, który już mówi o bardziej zbliżonej naszej wersji. Czyli to, że Popiel otruł swoich dwudziestu stryjów, <laughs> nieźle, nie? I mówi też o jego ojcu, dziadku. Niby jego ojcem miał być Popiel drugi, czyli Popiel ten, o którym mowa, to Popiel trzeci, i dziadka Lecha trzeciego. I on chyba też stworzył hipotezę, że niby Popiel ma być potomkiem Lecha, czyli tego wiecie, z Lecha, Czecha i Rusa. Czy to prawda nie wie, ale <laughs> raczej nie, dlatego już mówmy, co się dalej działo. Oczywiście po tym, jak już otruł tych swoich dwudziestu stryjów, to niby w ciała ich miały się wdać myszy, które oczywiście et cetera, et cetera działo się to, co już wcześniej mówiłem.
I też jest druga hipoteza Wincentego Kadłubka, która można powiedzieć napisano o tym legendę. Ale czy faktycznie Wincenty Kadłubek jest tego, można powiedzieć, wzorem? Oczywiście po tym jak Mistrz Żarły Popiela też Piast i Siemowit przejęli władzę. Ale też ma swoją drugą hipotezę. Jednak czy on jest jej autorem? Czy to nie jest przerysowana wersja pewnego pisarza z dziewiętnastego wieku? To już wam daję do myślenia, ponieważ owy niby Wincenty Kadłubek ma pisać, że niby pop ten Piast i Siemowit mieli stać na buncie kmieci i obalić Popiela. Według mnie bardzo dziwna sytuacja, ponieważ to bardzo przypomina scenę z filmu Stara baśń, kiedy słońce było Bogiem, który jest na typ powieści Stara baśń, kiedy słońce było Bogiem pana Ignacego Kraszewskiego z dziewiętnastego wieku, taki bajarz. Więc można powiedzieć, że to można wsadzić między bajki, ale trzeba przyznać, prawdopodobna hipoteza, nie?
Bogowie, przeklinam. Przeklinam was!
Legendy polskie jest o wiele więcej tych całych legend, ale nie chcę opowiadać po na przykład słynny <laughs> Smok Wawelski czy Bazyliszek. To są klasyki bajek, które po prostu się mówi dzieciom. Oczywiście w kolejnym odcinku też będziemy na bardziej rząski grunt dla nas, dlatego już zapraszam na kolejny odcinek, kiedyś to było za tydzień, a się żegnam z wami cieplutko. Cześć i czołem!
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.